Haki bić z koksa.
Ej, co to jest z oj?
Ej! Miałem dwa serduszka i zjadłem koksa, ty to rozumiesz?
Ja muszę wziąć refila.
Mikołaj, odsuń się, będzie szybkie przejście do twojego domu.
A co ty robisz?
Przejście do twojego domu.
A, z mojego do twojego, tak? To sobie za chwilę przyjdę.
A hełm ci padł.
Okej, za chwilę dołączę się do walki. Bez żadnej zbroi.
Kurde, zaraz dednę.
Buciki ci padły.
Kurde, wszystko mi zaraz...
I hełm. I hełm ci padł.
O ja, patrz na klatę.
Co to było?
I w jakim miejscu się klepiecie teraz? O,
Dedłem ją, dedłem ją.
Ale ja w pierwszej rundzie wygrałam. Jeszcze raz musimy.
brawo! Ostatnia runda! Finałowa!
Game mode. Ej, dajcie mi rzeczy.
Ej, kto...
No, teraz jest 32 koksy, 32 koksy. I diaksowe miecze.
Ej, no dobra, ale oddaj mi zbroję.
Ej, i diaksowe miecze teraz.
Nie zbior... Jak sowę?
Tak. I enchantuj sobie.
Ale bez... Ale nie, bo takie same muszą być enchanty. Kto enchantuje? Ja czy ty?
Nie, ja zenchantuję.
To dobra, później mi skopiujesz. A refili... Stack.
A koksów 32.
Tak, shift. Po prostu shift. Dobra. Hop, hop. Hop, hop. Dobra. Ja prawie już jestem przygotowana.
Ja też za chwilę będę. Okej, teraz będę walczyć z wami.
Nie.
A będę mógł spróbować przynajmniej?
No.
Karol, to się jeszcze nagrywa?
Tak, nagrywa. A, zapomnieliśmy gadać do widzów.
Ja nie mam miecza.
No i tak zaraz będzie dalej walka. Ja kontra
What the hell, co się dzieje? Ej, ja...
Ki.
Kijumi.
Ah.
Dawaj mi miecz.
Poczekaj.
Dawaj mi miecz. Anyka.
Jeszcze łuk teraz. Teraz idzie łuk.
Ej no, dawaj mi miecz.
Łuk? Po co łuk? Nie, łuk i nie.
Tak. Łap.
No to dawaj mi. Tak, tylko że ja nie mam strzał. Syty.
Dałem ci.
Dzięki za jedną strzałę.
No, ty masz tam nieskończoność, więc...
Jak nieskończoność, jak dam game mode 0, no to... Poczekaj, zobaczę. O matko, no.
Dobra, 3, 4, dajemy.
Te strzały. Poczekaj. Poczekaj.
<laughs>
Ej, Dacio.
Ale ja ją z łuku cisnę.
Ej, no nie ma z łuku.
I tak samo nie ma rozwalania mnie.
Pływam w diaksach, pływam w diaksach, pływam w diamentach, pływam w diaksach, pływam w diaksach,
Ej, Dacio, oddawaj moje ity.
Co leżą tam?
pływam w diaksach,
Oddawaj moje ity.
Tu leżą.
pływam w diaksach, ja pływam w diaksach, ja pływam w diaksach, ja pływam w diaksach, ja biję Wikę, ja biję Wikę, ta, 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 ta.
Czekajcie.
Dobra. Ktoś się do mnie tepa. W tym samym...
Tak, ale to jest przypomnienie.
A, do wody se wpadłem. Nie, to jest moja woda, moja, moja. Nie twoja, nie.
W wodzie się pijemy.
Dacio.
Pozdro.
Wodzie naj...
Daciu!
Dobra, sorka, już oddaję ci itemki.
Gnoju.
Tepaj się, oddam ci itemy.
<laughs>
Dobra, Mikołaj, rzucam w twoim domku je rzucam. Do skrzynki tej złotej.
Wolność Tomku w twoim domku. Nie, jeszcze koksa nie będę jadł. No wyłaź z tej wody.
Chcesz dać walkę ze mną?
Co?
Podejmujesz ze mną walkę? To znaczy wysyp je tu.
No, rzuciłem.
Ej, ja miałem łuk, oddawaj łuk.
Ej, czekaj, stop, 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 stop.
Łuku nie mam. Łuk tam leży.
Nie ma?
Dobra, dobra.
Hełmik ci już padł.
Tobie też zaraz padnie.
Nie, łuku tu nie ma, ej!
Skąd wiesz?
Leżał tam, musiał kona złapać.
Nie, mi jeszcze nie pada, mam pół.
Czekaj, sobie wezmę hełmik i klatę, bo mi pada.
Patrzę się!
Jaki lag!
Ej!
Ej, no nie ma.
No.
To nie jest na przetrwaniu.
Karol nie ma tak.
No to ja też sobie wymieniam zbroję.
No ja sobie nie wymieniłem.
No tak ty masz ten.
No nie, Boże, jak ty się nie umiesz.
Dodajesz. Jak ty sobie dodajesz hełmik.
Zobacz na nagraniu, zobacz na nagraniu. No dawaj się klep, bojbo.
No to weź hełmik zdejmij.
No to ty też.
Ej.
Nie, bo mi nie padł jeszcze, a tobie padł.
Ej, walczę z wami. Ja jestem na Game Mode 0.
No kurde. No ej!
Sorry. No,
Dostaniesz deny, dostajesz deny, nie ma.
sorry.
No to oddawaj i ty.
Okej. Które mi i tak leciały.
Twoje rzeczy zabrałeś. Twoje rzeczy. Karol, trzymaj to wszystko. Raz, dwa.
Robimy sobie wszystkie swoje zbroje. Robimy jakie chcemy zbroje sobie. Nie ma, że kopiujemy. Robimy sobie własne.
Nie, no bo to będzie wtedy nie fair.
No fair!
Jak ty wejdziesz jakąś...
No ej, weźmij sobie na 127 albo na milion nawet.
Nie mogę.
To może.
Ale najlepiej jak skopiowane jest, bo wtedy jest równe szanse są.
Ej, ile jeszcze robimy filmiku czasu?
Co?
Kończysz już filmik, czy ile jeszcze robimy czasu filmiku?
Nie, jeszcze będę, jeszcze i będę. Zaraz właśnie zobaczę ile. No już sprawdzam ile jeszcze czasu. Jeszcze 9 minut.
A ile robisz filmiku?
A jak można na milion rekord?
30 minut.
To?
Jadę po jagody, okej?
Mhm.
Ty chyba będziesz też kończył, nie?
Tak, to chyba tak.
No, dobra. Okej, to na razie.
Mikołaj, zrobiłem to przejście do twojego domu.
Super.
No Wika, dawaj.
A co?
Nie, nie mam zbroi w ogóle.
No to weź się z Creative. Boże, masz problemy.
No tak, żebym miała słabszą. Muszę sobie zenchantować.
A ja chcę czytać na przykład na milion?
Poczekaj ja sobie.
Ja mam seta. Na milion.
Masz na milion? Od kogo?
A mnie, Karol, masz ten sam?
Z PvP Mikołaja.
Tak, mam ten sam.
No to okej. No to ja idę na PvP. No i sobie pozbieram.
No jak kogoś zabijesz.
Zabiję.
No nie polecam, jak oni się na hita mają.
Kurde.
Ej, co kombinujesz? Pane?
Nic.
Aha, płotka.
No dawaj, Wika.
Poczekaj.
No ja pierdolę.
Nie bierz.
Mi się nie chce.
Nie, to będzie...
No to czekaj, ja ci skopiuję, Boże.
Ej, Mikołaj, skończyłem to turbo przejście do ciebie, do twojego domu.
Teraz?
Masz. Dałem ci taką samą.
Dobra, dobra.
Wolność Tomku w twoim domku. GM 0. Wolność Tomku w swoim domku. GM 0 o tarararara. Dałem ci przecież zenchantowany set.
No tak, ale ja to wyrzucam takie niepotrzebne ity.
Jabłka. <laughs> Haha. Za 5 minut musimy kończyć nagranie.
Więc lepiej szybko walka!
No to dawaj już.
Dobra, poczekaj. GM0 i jeszcze koksa muszę wziąć. Możemy się...
3, 4.
Ej, w jakim miejscu się bijecie? A dobra.
Tutaj koło tego enchantu.
Dobra, widzę, widzę.
Teraz koło basenu. Ej, wpadłam na tego
<laughs>
<laughs>
gigantu!
I teraz to wygrasz i z łuku ją.
Strzały nie mam. Kurde.
Szybko!
Fuck! Ej, no nie ma tak, to jest nie fair.
<laughs> No co? Sama nie masz nie fair, no.
No bo chyba muszę wyjść, jak ty masz.
Co, Mikołaj?
Co? Co?
No i co, zdobyłeś jakieś itemy?
Jeszcze w ogóle nie wszedłem. Okej. A to?
Ha, jaka bojba. Się wkitrała. Naprawdę. Tacionara.
Dobra, dobra.
Nara, nara.
Usunąłem się.
Ale nie rozłączajcie się, tylko że
Wiem, o co chodzi, wiem o to.
żebyście nas nie bili.
Nie biję.
Jestem na PvP.
Jak chcecie, to was mogę zgarnąć z łuku na hita.
A ja z miecza.
Co ty tak szybko jesz te koksy?
No tak. Ile ci zostało koksów?
Czy 62?
Jakim cudem?
No, nie wiem. Ja.
Jak ja mam 22? Przecież mówiłeś, że 32.
No to po... Kurwa.
Nie no, już nic.
Dobra.
O, budki komuś padły chyba.
No, Wiktorii.
Chyba mi.
I hełmik ci padł.
I hełm!
A ja ją na hita już zdjąłem.
Wygrywasz dwoma rundami. Wygrałeś, gratulacje.
Dobra, musimy skończyć chyba filmik.
Yeah.
Dobra, kończymy filmik. Chodźcie tu wszyscy.
Chodźcie na dach, tam gdzie byliśmy. I w diaksowym secie.
Ja będę w takim skórzanym trochę.
No to czekaj, no to już do was idę. Dobrym sensie? To ma być?
Ja mam strzały wszędzie.
Etam, etam. Dobra, chodź.
No to okej. No to kończymy filmik.
Zyby.
No to kończymy filmik tą piękną panoramą, gdzie pokazuję tyłek.
No dobrze i... Chodź tu, No chodź.
Ktoś wyrzuca i ty.
Tak. No chodź tu.
Ja. <laughs>
Boże.
Mikołaj, szybko kończymy filmik.
Dobrze, a więc to było koniec serii Creative 3.
No to okej.
Serii?
Jeżeli... Nie serii.
Koniec? To był już koniec?
Koniec odcinka. Jeżeli filmik się spodobał, staw łapkę w górę, subskrypcję i komentarz. Dziękuję za oglądanie. Cześć i pa. Pożegnajcie się.
Cześć.
Narka.
Dobra. To dla was. To dla was.